Aniela, wpadłem na genialną serię, której jeszcze nigdy, ale to przenigdy nie było na tym kanale.
Co?
TikToki! Lecimy. Kiedy próbujesz być sneaky próbując żarcia, ale spada ci przykrywka.
<laughs> Dlaczego?
<laughs> On tu spał!
O matko!
<laughs> Boże, ja przecież zawsze jak starzy wchodzą w nocy do pokoju, to zawsze się udaje, że się śpi. Ale ten patent pewnie zadziała też w kuchni. <laughs> Kiedy kurczak rujnuje twoje wideo.
Not.
I woke up in a new
I am.
Jeszcze ta muzyka.
To po prostu przebiegnie. Zdał test na amerykańskie obywatelstwo.
Zdał.
Zdał!
God damn it.
Bro, you put pickles on that pizza, and that pizza killed itself and almost took you with it.
Jak się popłakał.
Jak się popłakał! Położył na tej pizzy ogórka, więc pizza popełniła samobójstwo.
Bro, you put pickles on that pizza, and that pizza killed itself and almost took you with it.
I prawie zabrała go ze sobą. Ja odwiedzający wystawę niewolników. To jest...
Nie.
Nie mogę powiedzieć, że to jest czarny humor, nie? To jest zły humor. Mamo, ten jeden się rusza. Jest za dużo czarnego humoru. Ja się dziwię, że potem demonetyzację dostaję? A jolo, i tak dostaję. Mati, wrzucamy to. Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Czy to jest Honkai Star Rail?
Tak, to jest to!
Nie wiem, czy może obiło wam się o uszy, ale właśnie premierę miała nowa darmowa gra Honkai Star Rail, wprost od twórców Genshin Impact, w którym odkrywacie nowe światy, poznajecie wielu nowych przyjaciół i rozwijacie waszych bohaterów.
Jest to rozbudowany RPG
Turowy system walki jest naprawdę dobrze dopracowany, a każda z postaci cechuje się własnymi, unikatowymi umiejętnościami.
i bardzo widowiskowy.
Przykładowa walka z hebanowym jeleniem potrafi naprawdę zapaść w pamięć.
A to tylko jeden z wielu czekających na was przeciwników.
Grać możecie za darmo zarówno na telefonie, jak i komputerach i już niebawem konsolach. Wszystkie wasze dane są synchronizowane, dzięki czemu możecie grać dosłownie wszędzie i o każdej porze. Honkai Star Rail pobrać możecie z linku w opisie.
Bądź za pomocą kodu QR.
A z naszym kodem, który wyświetla wam się teraz na ekranie, otrzymacie za darmo 50 Stellar Jadesów. Gorąco zachęcamy do spróbowania, jest to przygoda, którą naprawdę chcecie przeżyć. <laughs> Co to jest?
Może warto się zastanowić.
Wróżka szuka książki na K.
A, k, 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 kurwy.
<laughs> Nie bawi cię to?
Nie.
A nie, ty cały odcinek? Śmieszne.
No bo nie.
Cały odcinek, tak?
No te odcinki nie są śmieszne.
Co?
Nie jest śmieszne.
Mam coś dla ciebie. Haha, goła baba. Haha.
Kurwy.
Prima Aprilis w Niemczech.
Gleis 3, Einfahrt ECE 69 nach Frankfurt Hauptbahnhof, Abfahrt 15:23 Uhr. Vorsicht bei der Einfahrt.
Okej.
April, April, der Zug fällt aus.
<laughs> Prima Aprilis, pociąg został anulowany. <laughs> I jeszcze na koniec ten minimalny uśmiech. <laughs> Jezu, ten koleś jest genialny.
O matko.
To brzmi jak PKP, ale codziennie. Policja, czy ten samochód był modyfikowany? Co to znaczy?
Może sprawdzimy pana wydech, nie jest za głośny?
Nie wkurwiaj mnie nawet, dobrze? Wiecie, że ostatnio jak mnie pały zatrzymały, to stwierdzili, że mam za głośne auto i że oni zaraz sprawdzą, czy na pewno ten wydech się mieści w normach. Panowie, ale to jest stokowy. Tak? To jest stokowy? Możemy zaraz sprawdzić. To sprawdzajcie. I pojechali. <laughs> Dosłownie, to jest moja historia z życia.
<laughs> No i tak się, że
Co to był za filtr? Co?
5 milionów polubień.
Wierzysz, gdzie... <laughs> Gdzie są te dzieci? Ej, to jest hit. Kiedy aktorzy nie grali. Czekaj, to źle brzmi.
Niektórzy
Kiedy aktorzy nie aktorzyli?
nie odgrywali swojej roli.
O, dobrze, dobrze.
<sighs>
Mati, wytnij to.
Co jest?
Poczekaj, nie, moment, ja miałem to w prywatnych zapisane, nie tutaj. Coś się, czekaj, pokićkało. Pow, wszedłeś do Rossmanna bez dziewczyny.
A może jestem gejem? Jezu, jestem gejem.
Ja miałem tak samo. Za każdym razem po prostu wchodząc do Rossmanna. To jest tak niezręczne, że wchodzisz tam po papier toaletowy i mijasz 17 loszek, które wąchają perfumy, sprawdzają, jak im leżą paznokietki i pośród nich tylko ty i ten jeden stary ochroniarz, który łazi między regałami. Zawsze tak jest. Nie, dlaczego to... Co? Hej!
Co?
Ej! Losowy, śmieszny TikTok. Młody madridista jest widzem i jeszcze mnie oznaczył. <laughs> Pow, nauczyciel przyłapał cię na próbie ucieczki z lekcji.
Co byś zrobił, gdyby udało ci się uciec?
Poszedłbym na piwo.
Nie wkurwiaj mnie.
Jeszcze to nie wkurwiaj mnie.
Nie wkurwiaj mnie.
<laughs> Cudowne. Nie! A więc tak wyglądają widzenia ojciec na... Nie! Ja pierdolę, jakie zło.
Kanadyjczycy nie mogą tego robić. Te głąby nie rozumieją, że tysiące ich rodaków przebywa tu nielegalnie. Ruchać ich i ciebie też. Ty masz obleśną szparę, a ty w opór zwietrzałe jaja.
Tak nie było w bajce.
<laughs> Jak to nie?
Tak nie było w bajce.
Czy to sperma, czy ślady po lukrze?
To przyjęcie urodzinowe ośmiolatków. Oczywiście, że to sperma.
Tak to już w ogóle w bajce nie było!
I love you.
Liar! Jane?
You're with him! You brought him here to kill me!
Ale jak pasuje!
Pasuje w chuj, cudo! Spróbuj się nie zaśmiać, level średni.
Ja pierdolę! Ale jestem zajebisty!
Kurwa, no przegrałem!
Tak nie było w bajce.
Nie da się z tego nie śmiać. Niekonwencjonalny sposób modliszki na odstraszenie wroga.
Twoje ci wkrótce będzie moje.
Czy on tak do mnie?
A który? Bo wszyscy mówią.
Wow, masz rację, to przerażające. My też ich przeraźmy i zobaczymy, kto pierwszy wymięknie.
Chuj ci w kociołek i pan banan będzie cię jebał.
Jaki był kontekst tej wypowiedzi w ogóle? Chuj ci w kociołek i pan banan będzie cię jebał. Co się działo na streamie Rafonixa, czy ktoś wie? Sąsiedzi nie wierzą, że to pralka. Okej.
Co do chuja. I tak przez 3 godziny.
Ja pierdolę, to te dźwięki wydaje. Przecież to jest cudowne.
Co jest?
Jak on się tam znalazł tak szybko? I to w tej samej pozie! Jak on to...
Pomarańczowe koty.
Pomarańczowe koty, po prostu. Rudzi są dziwni. Ta reklama jest straszna.
Biała rasa. Czysta krew. Urodzone i wychowane w Polsce. Od urodzenia dumne z pochodzenia. Żadne mieszańce zagranicy. Żadne.
O matko.
Naprawdę taka reklama przeszła w telewizji? Biała rasa, biała krew.
Czysta krew.
Jest to... Chyba sobie jaja robicie teraz ze mnie. Gdybyście kiedyś się czuli bezużyteczni, pamiętajcie, że w prawym dolnym rogu jest jakiś gość. Ej, bez kitu. <laughs> A w lewym górnym my! <laughs>
Ładne Persy. Sprawmy, by Europa była biała.
Dobra, nie, ja mam dość. Ja mam dość i nie będę tego dalej oglądał nawet.
To jest straszne.
To jest takie ryzyko bana teraz, że to się w pale nie mieści. Komputer został spapieżowany.
Rany już.
Ja pierdolę.
Co jest?
Watykańczyk.
To jest ordynarny, nie wiem.
Tak, to jest Watykańczyk.
A co was śmieszy?
Co was śmieszy? Co was śmieszy? Co w tym jest zabawnego? No papież zapierdalający na ekranie w każdym kierunku jest zabawny. <laughs> O, śni o swoim pierwszym aresztowaniu. Serio?
Dude. Ja mam pytanie. Jedno pytanie. Dlaczego lubi to diabeł?
<laughs> Diabeł to lubi bez kitu! <laughs> Czekaj, będzie tu ktoś jeszcze ze znajomych? Nie, tylko diabeł. Tylko diabeł jest takim zbyrolskim twórcą.
Opowie pan nam o swoich doświadczeniach podczas wojny secesyjnej? No wiesz, ciężko było. Dezynteria, szkorbut, gangrena. Na szczęście chłopaki się nie nudzili, bo za naszym batalionem szła twoja matka.
Uwielbiam Roka. Jezu, ja kocham tego kolesia. On jako jedyny nie ma takiego kija w dupie, że na starych się nie wchodzi. No jak się nie wchodzi?
Bo za naszym batalionem szła twoja matka.
<laughs> Cudowne. Ale to tyle?
Tak.
W sensie, to dosłownie jest... Ja pierdolę.
Ten ułamek sekundy pomalować się na czerwono.
<laughs> Ale to jest papryka, ja z tego... <laughs> Uwielbiam takich oddanych ludzi, nie no, leci serduszko za to. Ja zakładam konto w banku. Bankier, proszę podać e-mail. Też ja. Pała jest po to, by stała <laughs> @gmail.com. <laughs> Mnie to właśnie rozwala, jak ludzie nie mają normalnego maila, tylko jakieś takie gówna. Na przykład Mateusz, supermontażysta 69.pl. Kurwa, i wystawiacie mu fakturę na to i tłumaczy się księgowej. Nie rozumiem tego. Jeleń po usłyszeniu szelestu gołęzi zaczyna spierdalać. Także jeleń, gdy zbliża się do niego 40-tonowa ciężarówka.
Wiecie, że raz tak miałem, że jechałem sobie drogą.
Wow.
Może nawet, zamknij się. Może nawet znajdę tego shota, bo mam shota z kamerki. <laughs> Jadę sobie drogą i na drodze stoją jelenie. Jak zatrąbiłem, to jeden zaczął się ślizgać na asfalcie, się wypierdolił. Wtedy dopiero zaczął uciekać. Poślizgnąć się na asfalcie, kurwa. Już to trzeba by to zschitnie. Modliszka bardzo szybko sprowadza żurawia do pionu.
Idź za tymi zielonymi jadeitowymi, ale nie walcz z nimi.
Czemu ja? Dlatego, że się spytałem?
Nie, dlatego, że umiesz latać.
Przyzwyczaj się do swojego losu i zamknij kurwa pizdę.
O, ale to pasowało.
Kiedy dzwonią do mnie z agencji, że muszę wrzucić znowu reklamę do filmu, a ja mówię, a ja nie chcę, już tyle reklam ostatnio było.
Przyzwyczaj się do swojego losu i zamknij kurwa pizdę.
Zawsze tak jest. Pamiętajcie, że link do Honkai Kosmiczna Kolej znajduje się w linku w opisie. Honkai jest oczywiście grą darmową, do której pobierania serdecznie was zachęcam. A jeżeli nie widzieliście... Tak, ona już wie, co robić, nie? Tutaj znajduje się karta z poprzednim filmem. Warto go obejrzeć, serio. Pa, pa!